W Galerii N Klubu Wojskowego osiemnastego Łomżyńskiego Pułku Logistycznego odbył się wernisaż wystawy Agnieszki Truszkowskiej. Malowaniem zajmuje się niespełna trzy lata. Jej przygoda zaczęła się od plenerów organizowanych przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Jedwabnem. Konie to pierwsza wystawa indywidualna malarki.
Koń, można powiedzieć w przysłowiu, każdy widzi, jak koń wygląda. Wygląda, ale konia namalować, otworzyć, pokazać, zaprezentować na obrazie jest to wielka sprawa. Koń jest tematem wdzięcznym do malowania, ale jest bardzo trudnym. Ja mówię jako nie amator, a jako obserwator, bo koń to jest takie zwierzę, piękne zwierzę, które oddać albo zeszpecić go w jakiś sposób pędzlem jest bardzo łatwo. Koń jest o tyle trudny w malowaniu, że jest to zwierzę umięśnione, zwierzę wykonujące masę ruchów i poszczególnym ruchom odpowiadają pewne partie mięśni. I to jest właśnie to, żeby te mięśnie uchwycić w pewnym ruchu, w galopie, w postoju, w odpoczynku, czy w innych jeszcze czynnościach, czy w pracy. To musi być obserwacja, musi być dobre oko. I pani Agnieszka takie oko, oko ma, ale to nie wystarczy tylko obserwować. Trzeba przy tym jeszcze potrafić. I pani Agnieszka to potrafi, robi znakomicie. Oddaje konia w różnych sytuacjach, w różnych barwach. Ten koń jest naturalny, prawdziwy, jest piękny. A przy tym trzeba powiedzieć, że pani Agnieszka jest samorodkiem, jest twórcą amatorem, jest twórcą, który sama dochodzi do pewnych odkryć, chociażby takich jak łączenie farb, a to jest bardzo trudne. No, anatomię konia to zna dokładnie, bo tak się złożyło i może nie przypadek, że również zajmuje się wspólnie z mężem hodowlą koni. Jest ich wiele, nawet nie wiem ile, ale to pewnie temat inspiruje i do malowania, jak i do hodowli także.
Pani Agnieszka wraz z mężem i dwiema córkami prowadzą gospodarstwo agroturystyczne w Kosakach-Turkach koło Jedwabnego. W gospodarstwie są konie, kucyki, a swoją miłość do tych zwierząt Agnieszka Truszkowska przenosi także na płótna. Debiutancka wystawa to kilkadziesiąt jej prac.
Od zawsze kochałam konie wręcz, prawda? E, mm, no i powiedzmy, że chciałam mieć obraz konia <laughs> w domu i gdzieś tam zawsze jak szukałam, oglądałam, żeby kupić, no to coś mnie, że tak powiem, nie zadowalało, tak? Coś mi brakowało, więc postanowiłam, że namaluję. <laughs> No i tak się zaczęło, od jednego do, do tej ilości, bo niewiele więcej nawet namalowałam niż tutaj mamy, prawie wszystkie obrazy tu wylądowały. No i mam nadzieję, że będzie się kręcić dalej, bo uwielbiam malować te konie. Piękne zwierzęta, tak, z gracją. Zaczęło się właśnie chyba od miłości do koni, chęci posiadania, tak, pięknego zwierzęcia. Hodujemy je w miejscowości, małej miejscowości Kosaki Turki, koło Jedwabnego. Można powiedzieć, że prowadzimy taką małą agroturystykę, gdzie też dajemy innym poznać te zwierzęta, tak. Dzieciaki mogą do nas przyjechać, pogłaskać, poczesać, poczuć piękno tych zwierząt, ich taką miłość do nich wręcz właśnie lubię. Kocham dzielić się tą pasją właśnie, prawda, tą, tą miłością do koni. Jest bardzo dużo koni, od małego kucyczka, e, bialutkiego właśnie, fajnego, którego dzieciaki uwielbiają. <laughs> Nazywa się fantastycznie Ciastek. Dzieciaki uwielbiają go właśnie czesać, głaskać. E, Po wielkie konie, skokowe konie, e, konie do ciągnięcia bryczki, sanek, więc tak naprawdę dla każdego coś się znajdzie. Właśnie tak od małego do bardzo dużego.
Konie to wdzięczny, ale trudny temat. Zafascynowany nimi był Wojciech Kossak. Pani Agnieszka, choć świadoma, że jej prace nie są może doskonałe, ale za to są jej i malując świetnie się przy tym relaksuje.
Kilka tutoriali gdzieś tam na internecie, prawda, co chyba każdy teraz już właśnie robi. Gdzieś tam po, po, podglądałam, prawda, kilka szkiców, no i próba, no i jakoś tam udana, no bo obraz wisi w domu. <laughs> No i poszło dalej, prawda, wiadomo, pierw robię jakiś tam sobie, sobie szkic. Nie wiem, lubię być dokładna, więc jak wychodzi, tak każdy też po swojemu oceni, prawda? Dla mnie jest zadowalające. <laughs> Wręcz jestem właśnie zdziwiona, <laughs> zaskoczona, że wernisaż już jest takim... Dla mnie to jest duże wydarzenie, prawda? Więc na razie przestańmy, <laughs> poprzestańmy na tym. Zobaczymy, jak będzie. Właśnie widzę te konie codziennie, prawda? Więc mimo wszystko to gdzieś mi w oko wpada ich ten ruch, ich, ich kolor, tak, nie wiem, błysk wokół. No mam je codziennie, tak, obserwuję codziennie, więc myślę, że na pewno mi to pomaga. No i ta miłość do nich, prawda? E, myślę, że jeśli nie będziemy czuli tego, co robimy, no to to też tak, no chyba nie wyjdzie, prawda? Jeśli będziemy robić coś z musu. Ja robię coś jednak z pasji. Ja w ogóle, jeśli, jeśli coś robię, to zawsze robię i dokładnie, i, i, i z pasji, i z miłością, z chęcią przede wszystkim.
Wtedy moim zdaniem wyjdzie lepiej.
Galeria N jest miejscem prezentacji i upowszechniania sztuki plastycznej, w zdecydowanej większości plastyki amatorskiej i nieprofesjonalnej. W tym roku Galeria N Klubu Wojskowego osiemnastego Łomżyńskiego Pułku Logistycznego obchodzić będzie trzydziestolecie działalności. Przez ten czas zorganizowanych było blisko trzysta wystaw indywidualnych i zbiorowych. Dominowały wystawy malarskie, fotograficzne, rzeźby, rysunku, grafiki i rękodzieła artystycznego.
No jest to w pewnym stopniu potwierdzenie, bo wielokrotnie i ja sam mówiłem, ale mówiłem to na podstawie rzeczy, które widziałem, które wiem autorytatywnie, że wiele osób, które pokazały tutaj pracę, pokazywały po raz pierwszy, że wielokrotnie wystawa ich prac była pierwszą wystawą, że sama podchodziła do tych swoich prac, a moje, moje to takie nie bardzo, ja się nie wiem, czy one się nadają. I okazuje się, że po jakiejś tam namowie artysta, twórca wyciąga tych obrazów mnóstwo, że ma gdzieś tam poutykane, pochowane, a nawet od znajomych, jak wystawa jest, to na czas wystawy bierze i okazuje się, że następuje pewne odkrycie. Z panią Agnieszką pewnie też tak jest, ponieważ jak organizowaliśmy wystawę, to ona ma niewiele, ja wiem, że dwadzieścia może na jednym, w jednym pomieszczeniu, to, to może, może wypełnimy ściany. Proszę patrzeć, ta powierzchnia wystawnicza u nas jest bardzo duża. Wszystkie ściany są zapełnione. Są zapełnione końmi, pięknymi końmi i to jest fantastyczne. dwudziestego pierwszego listopada tu w tym miejscu będzie jubileusz trzydziestolecia Galerii N. A chcę powiedzieć, że od samego początku jej powstania galerię prowadzimy wspólnie z Regionalnym Ośrodkiem Kultury.
Co się będzie działo?
Od początku do dni, dnia dzisiejszego i myślę, że dalej tak się pozostanie. Na jubileuszu przede wszystkim będą prace. Prace będą osób, amatorów, które już u nas zaistniały, pokazały i każdy, kto przyniesie jakąś pracę, te prace będą pokazane na tej, na tej wystawie. Zwykle na tej wystawie było prac bardzo dużo. Ale oprócz plastyki będzie też jakieś podziękowania twórcom za ich wystawę, za ich pracę, za ich artyzm. No i jakiś tam koncercik też będzie.
Podczas wernisażu wystąpiła Oliwka Winiarska, podopieczna Agnieszki Rzemek-Pawczyńskiej, studia wokalnego Regionalnego Ośrodka Kultury w Łomży.
A ja, pogoda ducha twa, natychmiast zjawiam się, gdy czuję, że ci źle. A ja, jak wierny anioł stróż, pocieszam cię co dnia, beze mnie ani rusz.